Siemaneczko, z tej strony Creeper dwa osiem osiem pięć. Już wreszcie jest drugi odcinek y, naszego, naszej serii LEGO Hero Factory Składajmy Razem. Tak, i w tej, Jezu, w tej serii, Jezus, w tym, w tym odcinku chciałem powiedzieć, yy, przedstawiam wam yy, figurkę produktu dwa, no, przepraszam, sześć dwa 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 Core Hunter. Jest to produkt z LEGO Hero Factory Breakout Wielka Ucieczka, co jest ciekawą, co cie, Jezu, jak to się, jak to się mówi, Jezus, zapomniałem. Ciekawą serią Breakout. Co my tu mamy? No pudełko spoko. Jak teraz ostatnio od chyba czwartej serii mamy takie torebki, do teraz do piątej, no jest już piąta. Nie, no i co my tu mamy? Y, mamy wiek y, siedem czternaście, numer produktu sześć dwa dwa dwa. Figurka cała nawet fajna, gdzie mi się podoba urząd do usuwania rdzenia i kolczasty pancerz i w ogóle. Mamy tutaj, o, jak widać, możemy sobie tak przy okazji, o Jezu, przepraszam, przy okazji w środku mamy instrukcję, zaraz wam ją pokażę. No i co tu mamy jeszcze? No, z tyłu mamy oczywiście także, no co, yy, w grze otrzymujemy, tutaj nie widzę jakichś punktów, ale chyba jak rozumiem, to chyba tylko w bohaterach, a nie, jest. Tak, otrzymujemy trzysta punktów w grze, tutaj, gdzie to jest? Tutaj jest napisane, trzysta, nawet tutaj mamy trzysta punktów w grze, plus trzysta w Game Points Hero Factory Lego kropka com, ale ta gra już oczywiście jest nieaktualna, ponieważ jest założona nowa strona, więc szkoda, ale tylko tak mówię. Ale może, no nie wiem. Z tyłu mamy tutaj Balka, który ściga Core Huntera, aby go zakuć w kajdanki. Jak widzimy, tutaj mamy jeszcze funkcję strzelania. Yy, co tu jeszcze mamy? Yy, całą figurkę. No i możemy ruszać tym, usuwać nam rdzenie. No i kurde, nie zdarłem tej metki, potem się zrzyj. No i wiadomo, maska jeden na jeden. Core Hunter. Gra online. No i co? To może teraz już przejdźmy do instrukcji, żeby tutaj tak. No i co? Mamy tutaj instrukcję Core Hunter. Będziemy, jest, jest. Z tyłu tak samo, dzieciak z H D H D i win, wygraliśmy, jej. Z tyłu mamy reklamę LEGO Super Heroes. Tak samo mamy dwóch złoczyńców przeciwko siebie, czyli produkt sześć dwa trzy zero Stormer X L i produkt sześć dwa trzy jeden Speeda Demon, tak. No i cała gra. Hero Factory Lego kropka com. Połączenie dwóch figurek, czyli produkt sześć dwa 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 trzy Czyli Bulk plus produkt sześć dwa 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 Core Hunter. Możemy stworzyć takiego wielkiego potwora, co mnie zadziwiło, jak go zobaczyłem. No i co, cała spis części, no i cała instrukcja budowania, tak? No to mamy budowanie, dobra. Czyli teraz możemy już zobaczyć naszą figurkę. Czyli co mamy w figurce? Figurka prezentuje się tak, jak widzicie. Jest ona wyposażona w kolczasty pancerz, co mi się podoba nawet. Wymyślili... Nigdy nie myślałam, że wymyślą takie coś, ale okej. Okay. Funkcja strzelania bez kulki. Nie, nie wiem, gdzie ta kulka jest. Zgubiła się gdzieś. Pierniczyć to. O Jezus Maria, <laughs> przepraszam. Eee, kamerka mi się przewróci. Tak. Maska z wizjerem. Wizjer, jak to było? Eee, rentgen. Nie? Eee, pancerz klata taka też. Też magazyn, magazynek. Mogę też tu zademonstrować, gdzie on jest przymocowany, czyli gdzie tutaj jest przymocowany i leci prosto tu. Z tyłu fajne to jest oczywiście też. No i urząd do usuwania rdzenia, czyli proszę bardzo, możemy sobie tak ruszać, bawić się. <laughs> Małe dzieci się tym bawią oczywiście, nie? Też mam ich także. Nie, no dobra. Też mamy duży ten pancerz, jeśli chodzi o te naramienniki, są fajne. Wymyślone jest to, o. O. Ale też bardziej się opłaca kupić jakiegoś wroga, takiego przywódcę czy coś, takiego bardzo dużego, niż kupić małego i średniego, bo to już to jest tak... Nie wiem. No i dobra, no i co? Pancerz jest dla mnie tak. Teraz na, na koniec odcinka myślę, że zrobię ocenę, czyli no tak, pancerz ładny, czarno-czerwony. No tak, czarny do czerwonego pasują, myślę, że dobrze to zrobili. Funkcja strzelania, czyli broń plazmowa jest dobra. Tutaj możemy ruszać, więc to już jest dobre, czyli yy, przyrząd do losowania rdzenia. No i co? Na, w tym odcinku to chyba już na tyle. Zapraszam do kolejnego odcinka, czyli trzeciego. No i trzymajcie się, cześć!